Dzisiaj odwiedzamy Ostrawę, aby pokazać Wam kolejną wyjątkową moim zdaniem wieżę widokową. Stoimy właśnie przed wielkim piecem numer jeden w Dolnych Witkowicach, na szczycie którego umiejscowiona jest właśnie wieża widokowa Bolt. Mamy bilety na Bolt Cafe. Wjeżdżamy na samą górę, mamy godzinę w kawiarni, żeby napić się kawki i popodziwiać widoki. Niestety pogoda nam dzisiaj nie dopisała, jak wjeżdżaliśmy z Gliwic, to było pełne słońce, trzydzieści dwa stopnie. Teraz się troszkę zachmurzyło i chyba ma być burza, ale mam nadzieję, że się przejaśni i będzie pięknie. Bilety się kupuje w punkcie informacyjnym całego centrum, który się mieści jakieś sto metrów stąd. Później trzeba dojść pod wieżę Bolt i poczekać przy bramce. Właśnie wychodzi po nas pani i nas wiezie na górę. Jesteśmy na samym szczycie wieży. Widok jest faktycznie bajeczny. Widać całe pasmo górskie tam. Widać miasto. Niestety trochę zaczyna padać. Mam nadzieję, że nie będzie burzy, bo tutaj nie chciałabym, żeby pioruny waliły w nas. Chodźmy, przejdziemy się kawałek. Wieża w najwyższym punkcie ma siedemdziesiąt siedem metrów. Wieża jest zbudowana na wielkim piecu Witkowickiej Huty, która kiedyś produkowała tysiąc dwieście ton surówki dziennie. Projektant, który projektował wieżę Bolt, chciał ją upodobnić do płomienia, który się unosił nad wielkim piecem. Ale ludziom kojarzyło się to cały czas z wielką śrubą. W związku z tym w konkursie wybrali nazwę Śruba, czyli Bolt. Jestem teraz w najwyższym punkcie widokowym tej wieży. Widoki są niesamowite. Słuchajcie, to jest chyba najlepszy przykład miejsca starego historycznego, które po terenie przemysłowym zostało zagospodarowane w świetny sposób. Jest tu nie tylko wieża widokowa, ale również centrum techniki, hotel i kilka fajnych restauracji. Także naprawdę jest fajnie. A poza tym odbywa się tu dużo imprez tematycznych, dużo koncertów. Także myślę, że pod tym względem w Ostrawie jest bardzo bogato.
Usain Bolt często bywał w Ostrawie na mitingach lekkoatletycznych i wtedy chyba przy okazji ochrzcił tą wieżę. Jego podpis jest w środku w restauracji. Najfajniejszą rzeczą przy dość drogim wstępie na tą wieżę jest to, że połowę kosztu można sobie zrefundować na barze i kupić za to kawę lub ciacho. Piętro wyżej nad kawiarnią jest klub, z którym zresztą wczoraj odbywała się impreza z D J-em. E, można tutaj pewnie przyjechać i zamówić sobie jakąś imprezę. Myślę, że jeżeli jest tu organizowana taka impreza, to trzeba naprawdę polować na te bilety, bo na wieżę wpuszczają bardzo ograniczoną ilość osób. Podejrzewam, że w klubie tak samo mało, jak i w restauracji powyżej. Na pewno musiała być to mała impreza z bardzo okrojonym gronem. A myślę, że jakbym organizowała jakąś fajną imprezę, to bym zaprosiła za dużo osób, żeby się mogły tu zmieścić. I jeżeli ktoś chciałby tutaj się wybrać, chociażby na popołudniowy spacer, to jest to naprawdę stosunkowo niedaleko, bo do Ostrawy z Gliwic jest bezpośrednio autostrada i w przeciągu czterdziestu pięciu minut, pięćdziesięciu jesteśmy na miejscu. Ale oczywiście warto zarezerwować sobie bilety dzień wcześniej, bo rzadko udaje się przyjechać i mieć te bilety na miejscu. Wszyscy rezerwują wcześniej przez internet i jest to chyba najprostsza metoda. A to kolejny podpis słynnego sprintera Bolta. Widać, że nasi tutaj też byli. <laughs> I Bielsko.
Grunt to nie patrzeć pod nogi. A sama wieża Bolt kilka lat temu została wybrana budowlą roku w Czechach. Zejścia z samego szczytu są trzy sposoby. Jeden to jest winda, drugi to jest zewnętrzny taras, a trzeci to są takie właśnie wąskie, kręte schodki. Ponieważ mamy tu bardzo blisko, myślę, że przyjedziemy tutaj kolejny raz wieczorem, bo widok, kiedy są podświetlone wszystkie punkty, lampeczki i miasto świeci, będzie na pewno wyjątkowy. Teren jest super zagospodarowany. Są tu kawiarnie, restauracje. Dla tych, którzy przyjeżdżają tu na randkę, to mogą nawet zostać w hotelu. No i najważniejsze, darmowe parkingi. I to duże. I toalety. W informacji panie są bardzo miłe, wszystko rozumieją po polsku e, i chętnie pomogą. Myśmy dzisiaj dzwonili i przez telefon rezerwowali sobie miejsce. Pani była przesympatyczna i pomogła nam we wszystkim. I mówiła po polsku. Także nie wahajcie się zadzwonić i rozmawiać spokojnie po polsku, bo e, wszystko Wam doskonale wyjaśnią. Na tym kończymy naszą wycieczkę w Dolnych Witkowicach. E, Zapraszamy do oglądania wszystkich naszych materiałów, subskrybowania. Dzielcie się z nami e, inspiracjami. Jak ktoś ma ochotę, to e, może nam postawić kawkę. Lajkujcie i subskrybujcie. Dziękujemy, pozdrawiamy.